Siedem lat spędziła w więzieniu za niewinność, ale ją odebraliśmy. Niestety już chorą i zaniedbaną. Co dzieje się w psiej psychice, gdy owczarek niemiecki jest zamknięty przez całe życie w klatce? W klatce, z której nie może wyjść. W klatce, na której wisi ogromna kłódka. W klatce, w której jest pełno odchodów, a do jedzenia resztki tego, czego opasły oprawca sam nie zeżarł ze stołu, to trafia do miski, często skiśnięte. A prócz tego rosnący pod brzuchem guz. Ale na niego właściciel ma wyjebane. I powiedział, że leczył psa nie będzie. Bo po co? Przez rok kobieta niemalże każdego dnia chodziła do tej suczki, dawała jej normalne jedzenie i błagała wszystkich świętych o ratunek. Nadszedł ten ratunek, odebraliśmy ją. A dziś właściciel szuka swojego psa. Ma go kilka lat i znalazł tylko jedno zdjęcie ze swoją podopieczną. Grozi policją i nie wiadomo czym jeszcze. To jemu grozi do trzech lat pozbawienia wolności.